Witajcie serdecznie, drodzy widzowie i czytelnicy. Z tej strony Robert Noble. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić spis treści mojej nowej książki O B Życie realnym mitem. W skrócie będę mówił realnym mitem. Aby było łatwiej, abyśmy wiedzieli, o co chodzi, już teraz to wyjaśniam. Chodzi o moją nową książkę Realny Mit. Pokażę Wam dzisiaj spis treści oraz przedstawię Wam krótki fragment, który miałem okazję przeczytać specjalnie dla Was na tę okazję. Wiem, że chcieliście dużo ciekawostek, dużo rzeczy, aby jak najwięcej tutaj mm, wiedzieć na temat realnego mitu. Także tutaj będziemy mieli okazję dzisiaj się zapoznać z tym, co właśnie nas czeka, jeśli książka zostanie powołana do życia. A jeśli chodzi o powoływanie jej do życia, to jest bardzo dobra informacja. Już jedna czwarta funduszy została zebrana. Przekroczyliśmy na zrzutce próg dwudziestu pięciu procent. Także dziękuję Wam wszystkim z całego serca za to, że się angażujecie, za to, że wspieracie ten projekt. Dziękuję również wszystkim osobom, które angażują się w to, aby twórczość Roberta Noble, ta wiedza, która jest przekazywana w moich książkach, mogła dotrzeć też do innych czytelników, aby również inni mogli korzystać z tej wiedzy, aby poprawić swoją jakość życia. Dzisiaj właśnie przedstawię Wam ten spis treści, ponieważ był on przez Was oczekiwany. Wielokrotnie już pytaliście, co to będzie za, co to będzie za spis treści, co to za rozdziały tam się znajdują i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście spis treści, jak wiemy, no to jest coś, co tylko tak może, może nam na, dać namiastkę tego, co znajduje się w środku, no ponieważ jest on bardzo tajemniczy. Zresztą sami zobaczcie, już Wam pokazuję. Zobaczcie, zaczyna się książka od prologu i jak wiecie, w moich książkach stosuję właśnie prolog. Jest to taki, no można powiedzieć, głębszy wstęp do całej opowieści, którą zamierzam Wam przedstawić. No ale jest ten prolog. W każdej książce praktycznie on ma miejsce i tak będzie również w realnym micie. I jeszcze taka mała uwaga, jak tutaj widzicie te strony, tak, ilości tych stron, tym się proszę nie sugerujcie, ponieważ to jest tylko taka wersja, wiecie, którą napisałem. Nie jest to związane z rzeczywistym faktem, ponieważ ta ilość stron będzie na pewno inna, zależy to od formatowania i tak dalej, i tak dalej. Nie będziemy teraz wnikać w szczegóły. Tak czy inaczej, nie zwracajcie na to uwagę, że jeden rozdział ma tyle stron, drugi ma tyle. To jest tylko tak orientacyjnie. No i dalej po tym prologu mamy wstęp, no czyli parę słów od autora, no jak to zawsze mam w zwyczaju robić, abyście mogli, że tak powiem, zostać przyjęci do tej lektury i myślę, że też Wam się spodoba. Zaczyna się książka, można powiedzieć, od magicznego życia. To jest taki rozdział, no, który już teraz brzmi trochę tajemniczo, nie wiadomo o co chodzi, jakie magiczne życie. Niektórzy może się domyślają, o jakie magiczne życie chodzi. Jeśli tak, to proszę piszcie w komentarzach, jakie macie wyobrażenia, co będzie w tym rozdziale. Dalszym rozdziałem są Wieczni Podróżnicy. I tutaj Wieczni Podróżnicy, słuchajcie, to jest rozdział, gdzie mieliście okazję przeczytać darmowy fragment. Na mojej stronie autorskiej, jeżeli zapiszecie się do listy mailingowej, otrzymacie darmowy fragment właśnie z rozdziału Wieczni Podróżnicy. Zwracam uwagę, że ten darmowy fragment jest tylko częścią rozdziału. To nie jest cały rozdział, to jest tylko jego wyrywek, mniejszy lub większy, już teraz nie pamiętam, w jakim stopniu on był tam wycięty, ale to jest właśnie to. I dzisiejszy fragment, który Wam przedstawię, również będzie akurat z Wiecznych Podróżników. Więc ciekawie się złożyło, że akurat z tego rozdziału te fragmenty tak dla Was tutaj uszykowałem. Czy to przypadek? Nie wiadomo. Może nie ma przypadków, a może są. Tak czy siak, ja jestem bardzo wdzięczny, jeżeli Wy jesteście aktywni, a więc piszcie w komentarzach, co o tym wszystkim myślicie. Tak, przejdźmy zatem dalej, co tam jeszcze znajduje się w tym spisie treści. A więc po Wiecznych Podróżnikach mamy wizytę u Ricardo. Ricardo to jest postać nowa, nikt jeszcze o niej nie słyszał, więc będziemy mieli okazję tutaj zapoznać się, kto to taki. No i myślę, że Wam się to na pewno spodoba. Dalszy rozdział to Nieskazitelne serce. No i tutaj mogę, że tak powiem, zdradzić Wam, że te nieskazitelne serce dotyczy właśnie Ricardo, więc tutaj jest to ściśle ze sobą powiązane.
Następnie mamy rozdział Szkolenie u Celestyny. To też jest nowa postać. Jeszcze wcześniej o Celestynie nie opisywałem nic w książkach, więc tym razem dowiemy się, kim jest Celestyna, no i co tam właściwie się za szkolenie odbywało. Dalej mamy ciężar odpowiedzialności. No, brzmi dosyć poważnie i na pewno będzie to pouczająca opowieść. Kolejnym rozdziałem jest droga na skróty. Hmm. Większość z Was może już się domyślać, o co chodzi, ale nie skupiajmy się na domysłach, piszmy w komentarzach nasze propozycje, o jakie skróty może chodzić. Dalej mamy sekrety Noriko. I tutaj większość z Was już pewnie Noriko poznała, ponieważ czytała na przykład Naguala Juliana albo Tajemnicę Punktu Scalającego. Tam Noriko jest opisana, jest to jedna z czarownic z naszej grupy Naguala Juliana, więc Noriko jest Wam znana, ale tutaj zdradza pewne sekrety i myślę, że Was to też może zaciekawić. Kolejny rozdział to Śnienie z Don Juanem. O tak, to też będzie ciekawe. Myślę, że dużo osób też może podchwycić ten rozdział i im się spodoba, a niektórzy mogą wręcz przeciwnie, odczuwać niezbyt pozytywne doświadczenia. To będzie ciekawostka. Zobaczymy, jak to będzie u Was. I dalej mamy słodką tajemnicę Cris. I to jest rozdział, na który myślę, że większość osób, szczególnie właśnie wspierających kanał YouTube, będzie oczekiwać, dlatego że wszyscy znacie Cris, tak? A tutaj jest rozdział, który ona napisała. Można powiedzieć, że ona napisała cały ten rozdział i opowiada o jakiejś swojej słodkiej tajemnicy. Ta opowieść Cris znalazła się dlatego, że zauważyłem, jak bardzo Wam się spodobało to, że ktoś inny pokazał swoją perspektywę. Miało to miejsce na przykład w Ścieżce Serca, gdzie są tam relacje innych uczestników, ich perspektywa, jak to widzieli, spisane ich doświadczenie, ich oczami. I tym razem będzie to doświadczenie spisane oczami Cris. Cris nie była za bardzo zadowolona, aby to robić i nie chciała zdradzać swojej słodkiej tajemnicy, ale uzyskałem poparcie Naguali, Nagual Julian oraz Leila dali radę i przymusili Cris, aby to zrobiła. A więc możemy im być za to wdzięczni, bo dzięki temu będziemy mogli przeczytać o tych sekretach, słodkich tajemnicach Cris. Nie o sekretach, tylko o słodkich tajemnicach. Sekrety to były Noriko. Lećmy dalej ze spisem treści. Zobaczmy, co tam jest jeszcze.
Dalej mamy podróż do przodków. Bardzo ciekawy rozdział według mnie. Myślę, że też Wam się spodoba to, co tam się dzieje. I dalej mamy historię pewnego motocykla. Historia pewnego motocykla może dla niektórych brzmieć już trochę znajomo, ponieważ wspierający kanał YouTube mieli już opowiedzianą tę historię troszkę w innym wydaniu. Tutaj dowiemy się nieco innych szczegółów, których Wam nie opowiadaliśmy razem z Cris, także myślę, że to będzie ciekawy dla Was rozdział. Będziecie mieli okazję odkryć tę historię na nowo. No i dobrze. Dalej. Co tam dalej mamy? Dalej mamy Oskara na drodze intencji. O. Oskara poznaliście w książce Tajemnica punktu scalającego. Znajdowało się tam na końcu ta opowieść o Oskarze, który trafia do grupy Naguala. No i właśnie, byliście ciekawi, co z tym Oskarem się dalej działo. No i postanowiłem, że o Oskarze troszkę Wam tutaj w realnym micie opowiem. Dalej mamy Spiralę czasu. Bardzo tajemniczy rozdział i on właściwie kończy książkę. Dalej mamy epilog. Epilog to jest takie podsumowanie. No wiecie, jak jest prolog, musi być też epilog. No i w tym epilogu myślę, że ten epilog jest bardzo istotny, ponieważ wiecie, jak się kończy książka i zamykacie ją, to musi zostać w was te uczucie. I epilog ma za zadanie właśnie wprowadzić was w ten stan. Myślę, że wam się spodoba, że na pewno poczujecie to, co chciałem wam przekazać. No i tak się prezentuje ten spis treści. Mam nadzieję, że wam się podoba, że jesteście ciekawi tych rozdziałów i macie ochotę przeczytać te wszystkie historie, te opowieści mocy. No, ja szczerze powiedziawszy, sam jestem bardzo ciekawy, jak to wszystko przeczytam w takiej formie książkowej, wydanej fizycznie, ponieważ zupełnie to jest inny odbiór niż jak się to czyta na ekranie. A teraz przejdźmy do może tego fragmentu, który dla Was przygotowałem. Fragment z rozdziału Wieczni Podróżnicy. Jesteście gotowi? Mam nadzieję, że tak i że Wam się spodoba. Zatem miłego odsłuchu i do usłyszenia za chwilę.
Szliśmy chwilę w milczeniu, a ja układałem sobie to wszystko w głowie, czego się dowiedziałem od Naguala. Dręczyły mnie myśli egzystencjalne. Kotłowało mi się to wszystko, co usłyszałem. Naguale, kwestia śmierci, zdobywanie mocy oraz samo życie. Nagle, zaskakując sam siebie, wypaliłem jak z armaty z pytaniem do Juliana. Czym jest to życie tak naprawdę? Zatrzymał się i spojrzał na mnie wzrokiem przepełnionym miłością, ciepłem, niewypowiedzianą nostalgią. To wspaniałe pytanie, Robercie. Świetnie się nadaje, by zakończyć nasz dzień. Po czym Julian jakby nie był sobą, bez przeszkód przeszedł do swoich wyjaśnień. Życie, Robert, to nie tylko pulsowanie krwi i bicie serca. To coś znacznie głębszego, co przekracza fizyczną materię. Naguale i czarownicy uznają życie za najwyższą wartość, a to życie to nie tylko to, co widzisz w zwyczajnym świecie. To przekroczenie granic, zrozumienie, że jesteś czymś więcej niż tylko ciałem fizycznym. To, co nazywamy ciałem energetycznym, stanowi most między światem materialnym a tym, co po drugiej stronie. Witam Was z powrotem. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten fragment i z niecierpliwością oczekujecie nowej książki oobe Życie realnym mitem. To by było wszystko na dzisiaj. Cieszę się bardzo, że jesteście, że jesteście tak aktywni i że wspólnie powołamy tę książkę do życia. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia kolejnym razem. Robert Noble, autor.